Hej wszystkim, z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu, w którym w sumie nie mam Wam do pokazania zbyt wielu rzeczy, chociaż poprzedni był dwa miesiące temu, no ale cóż, czasem też tak się zdarza. Przede wszystkim chciałabym zacząć od tego, <laughs> ponieważ zawsze chciałam coś takiego mieć, wszyscy youtuberzy mają, więc ja też musiałam, co nie? Kosztowało mnie to dwadzieścia złotych w Tedim, to jest taki sklep podobny do Pepco, coś w tym stylu, tylko większy. I to jest chyba coś nowego w Polsce, ponieważ ja z tym sklepem się nigdy wcześniej nie spotkałam, ale ostatnio otworzyli go w moim mieście, więc poszłam tam i znalazłam to. Nie chce mi się tego pokazywać z bliska, bo bardzo długo to ustawiałam, ale mam. Mam nadzieję, że widzicie, co tam jest napisane. Ale okej, przejdźmy może do tych bardziej Disneyowych rzeczy. Zacznijmy może od rzeczy, które już mogliście zobaczyć w jednym z moich poprzednich filmów tutaj w unboxingu, e, czyli od cumcumków z Pepco, które kupiłam za sześć złotych za zestaw dwóch i teraz możecie je zobaczyć na przebitkach, czyli w sumie za jednego takiego cumcumka zapłaciłam trzy złote. A, a także figurki Domez z Media Marktu, e, które kosztowały chyba dwadzieścia złotych za sztukę, z tego co pamiętam wtedy, kiedy je kupowałam. I w sumie to za nie przepłaciłam, bo z tego co widziałam ostatnio, to można je kupić i w Media oraz w Empiku chyba też za dychę w tym momencie, jeśli dobrze widziałam, więc no. Czasem lepiej nie kupować czegoś od razu, kiedy to widzicie, tylko poczekać, aż cena się troszeczkę obniży. Ale jeśli chcielibyście kupić te figurki teraz, to chyba możecie to zrobić taniej niż ja to zrobiłam, więc zachęcam, bo są naprawdę całkiem ładne. A gdybyście się zastanawiali, to tak, tutaj w kadrze leży mój kot i w ogóle poza kadrem jest jeszcze drugi kot i zazwyczaj nie ma ich na moich filmach, bo wyrzucam je z pokoju, żeby mi nie przeszkadzały i nie przesuwały mi statywów, ale dziś tak grzecznie sobie leżą, że stwierdziłam, że już je zostawię i mam nadzieję, że tak zostanie do końca filmu, że będą sobie tam grzecznie leżeć. A teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy, a w sumie dwóch, czyli do książek z O L X-a. Mamy Wiedźmę Prawdziwą historię Złej Królowej oraz Bestię Prawdziwą historię Księcia. I oczywiście jeszcze nie miałam okazji zacząć ich czytać, ale nie, nieważne, w moim przypadku książki są po to, żeby <laughs> ładnie wyglądały na półce. E, kupiłam je na O L X-ie za dwadzieścia sześć pięćdziesiąt razem z przesyłką i bardzo się z tego cieszę, bo one są praktycznie jak nowe, więc naprawdę świetna cena, tym bardziej, że taka jedna ym, wartość rynkowa tej, takiej książki to jest trzydzieści pięć złotych, więc super. Jest to seria, która się zaczęła od Czarownicy Prawdziwej Historii Diaboliny. Tylko smutne jest to, że ta książka wyszła w trakcie premiery filmu, a później te wychodziły już tak w sumie niezależnie, w związku z czym no, te okładki troszeczkę się od siebie różnią. I okładki, i grzbiety, bo te są do siebie w miarę podobne, te dwie, są takie no praktycznie jak seria, a ta była pierwsza i jednak trochę się różni, bo ma taką okładkę filmową i to jest smutne. No ale cóż. Mam takie trzy piękne książeczki i szczerze mówiąc, to z tymi książkami już jest trudno, jeśli chodzi o ich dostępność, więc no dorwać je na O L X-ie za dwadzieścia sześć złotych za obie.
No poszczęściło mi się. I w ogóle dziękuję jednej mojej widzce, która mi dała znać na Instagramie, że są one dostępne. A na następną rzecz patrzycie od początku tego filmu, jak ostatnio zresztą również, czyli ta piękna sukienka, którą mam teraz na sobie. Pozwólcie, że się odsunę, żebyście mogli ją lepiej zobaczyć. Tak, jest to sukienka, którą kupiłam z okazji Halloween w H and M za sto złotych. Trochę dużo, ale jest przepiękna, spójrzcie na nią, taka mini i ten kołnierzyk to jest po prostu cudo. Jedyny problem tej sukienki jest taki, że ma tą siateczkę tutaj na, na rękawkach i tu, <laughs> żeby ten dekolt był taki jak mysie uszka, przez co noszenie stanika do tej sukienki jest potencjalnie problematyczne, bo bardzo źle wygląda, więc no, stanik niestety odpada i trzeba szukać alternatyw, ale nie mówmy teraz o tym. Tak czy inaczej sukienka jest naprawdę cudowna i no, miałam ją ubraną na Halloween, do tego miałam mysie uszy, jednak yy, no teraz ich nie mam, bo stwierdziłam, że we wianku mi lepiej <laughs> i nie będzie mnie tak gniótł jak te cudowne mysie uszy z Disneylandu, które są ciasne, jak już kiedyś wspominałam na jednym z moich filmów. I dużo ludzi mi mówi, że taka sukienka nie może być dobrym strojem na Halloween, bo nie jest straszna, ale jak dla mnie to stroje halloweenowe już dawno nie muszą być straszne i mogą być urocze, tak jak ta sukienka. Więc bardzo się cieszę, że ją mam. Ma naprawdę spoko jakość, bałam się, że będzie gorzej, ale jest taka całkiem y, przyjemna, jeśli chodzi o materiał, więc jej! <laughs> Do tego były też do kupienia uszy w H and M za dwadzieścia złotych, jednak ja mam takie dobre z Disneylandu, więc stwierdziłam, że nie będę już kupować takich gorszych, no bo jakby po co. Więc mam taką oto sukieneczkę za sto złotych z H and M-u. I przypuszczam, że z, z racji tego, że to była kolekcja halloweenowa, to już się jej kupić nie da, ale możecie kupować, bo ja kup-, możecie spróbować, bo ja ją kupiłam na stronie internetowej, bo u mnie stacjonarnie jej nie było, więc jeśli chcecie, to możecie jej szukać. A dalej mamy znowu książki. Wow. <laughs> Naprawdę nie wiem, po co ja kupuję tyle książek w momencie, kiedy czytam ich jakieś dziesięć razy mniej, ale jakby nieważne, bo te akurat mi się na pewno przydadzą, a na pewno ta, rozszerzamy uniwersum, ale jakby po kolei. Weszłam sobie pewnego dnia do Biedronki z Erin i stwierdziłam, że nie będę nawet podchodzić do tego działu z książkami, bo tam zawsze są jakieś książki z Disneya i zawsze mnie kuszą, więc nawet nie będę tam podchodzić. Ale Erin tam podeszła i powiedziała: ej, patrz, jaka ładna! I muszę przyznać, że o ile nie oglądam Eleny, to ta książka jest naprawdę prześliczna, ona ma tak cudne ilustracje, no naprawdę tak piękne ilustracje, że no, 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 no nie, nie mogłam jej odmówić. Znaczy, próbowałam, <laughs> ale już tak trzymałam tą książkę i stwierdziłam, mm, osiem złotych, No niedużo. No ładna jest. No dobra, wezmę. No, że już później w moje ręce jeszcze trafiła ta i stwierdziłam, że no na pewno ta mi się przyda do Rozszerzamy Uniwersum z Krainy Lodu, jeśli kiedyś uda mi się do tego dotrzeć, może w dwa tysiące dwudziestym roku, <laughs> no to, no to też wezmę, żeby mi się już miały z czego zbierać materiały do kolejnego filmu. I tak oto kupiłam dwie książki w Biedronce, yy, obydwie za osiem złotych. Czy wy myślicie, że ja jestem zadowolona z tego, że robię takie zakupy? No, czasem tak, a czasem nie. Czasem żałuję, ale no jakby... Myślę sobie zawsze, że robię to w słusznej sprawie. I nie tylko dla siebie, tylko dla was też, do filmów. Więc... no. A osiem złotych to nie jest jakoś dużo za książkę przecież, nie? Przejdźmy dalej. <laughs> Okej, zostały nam dwie ostatnie rzeczy. Ten haul będzie naprawdę krótki, ale czasem trzeba. I słuchajcie, tutaj mam dla was bardzo ważne ogłoszenie, ale może najpierw pokażę wam te dwie rzeczy, które nam zostały. Po pierwsze, to! To jest kalendarz adwentowy, <laughs> który mnie kosztował dwadzieścia trzy złote z dostawą na Allegro, więc bardzo niewiele. Tutaj w sumie z tych wszystkich okienek można... W niektórych okienkach są puzzle, w niektórych są figurki, w niektórych w jednej jest kostka i w sumie z tego wszystkiego może wyjść taka jakby gra planszowa, która jest tutaj pokazana, ale to wam pokażę na przebitkach. No i tak się to prezentuje. Więc tutaj już może wam zaświtać, co chcę wam zakomunikować, ale to jest taki w sumie mm, kalendarz adwentowy, który dokupiłam, żeby nie było tak nudno tego grudnia. <laughs> Więc to jest taki mały dodatek, ale to, co jest najważniejsze i co jest w ogóle punktem kulminacyjnym tego całego haulu, jest to! To jest kalendarz adwentowy z cumcumkami! Tak! Tak! Słuchajcie, szukałam tego długo, bo ogólnie, no dobra, już teraz wam mogę powiedzieć, tak? Generalnie na moim kanale nie będzie żadnych vlogmasów, ale będą livemasy i codziennie od pierwszego grudnia będę robić dla was live'y, na których będę otwierać kalendarze adwentowe i głównie z wami rozmawiać, ale postaram się, żeby w niektóre dni wymyślić dla was jakieś ciekawe atrakcje na tych live'ach. I no tak, to jest coś, czego bardzo długo szukałam, bo chciałam kupić jakieś kalendarze adwentowe z Disneya, które nie będą z słodyczami, jak w zeszłym roku, chociaż w zeszłym roku to ja robiłam tak naprawdę tylko otwieranie kalendarza adwentowego na Snapchacie, więc to jakby no, no, nieważne, pewnie i tak mało kto z was o tym wie. Ale w tym roku bardzo chciałam kupić coś, żeby to nie były słodycze, tylko żeby to były jakieś faktycznie ciekawe gadżety. No i mam po pierwsze ten z yy, tą grą planszową, tak jakby, ale to jest tylko dodatek, ale najważniejsze jest właśnie to.
To mnie w sumie kosztowało sto trzydzieści złotych razem z wysyłką na eBayu. Jednak jak sobie tak przeliczyłam na sztuki, czy to się opłaca, to w sumie nie jest jakoś bardzo drogo. Patrząc na to, że w Polsce da się kupić takiego jednego cumcumka za trzy złote w Pepco, to trochę tak, ale nie do końca, bo jest tutaj kilka rzeczy takich jakby limitowanych, specjalnych, świątecznych. Są na pewno dwa cumcumki, jeden z Mikim, drugi z Mini. Świąteczny i też takie jakby świąteczne dodatki. Ale to będziecie mogli zobaczyć na live'ach w grudniu, na których będę te kalendarze adwentowe otwierać. Póki co mam dwa. Zastanawiam się, czy jeszcze nie dokupić trzeciego jakiegoś ze słodyczami faktycznie, ale to jeszcze zobaczymy, te dwa będą na pewno. No i no to tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o rzeczy, które chciałam Wam pokazać w tym haulu. Jeśli chodzi o te kalendarze adwentowe, to więcej będę Wam pokazywać właśnie na live'ach. I pierwszy live będzie już pierwszego grudnia, jakby no... Livemasy, tak? Więc będzie fajnie. Mam nadzieję, że skorzystacie, że będziecie faktycznie na te live'y wpadać. Wiem, że pierwszy i drugi grudnia jeszcze będzie dość ym, trudnym czasem dla mnie, bo wtedy będę miała i pracę, y, i spotkania w Media Markcie właśnie na, z okazji Dni Disneya. Mam nadzieję, że już o tym wiecie, a jeśli nie, to odsyłam Was do filmu, gdzie o tym informuję. Um, I będzie i to, i będę pracować, więc wiem, że pierwszy i drugi grudnia będzie trudny i te live'y na pewno będą dość późno, ale potem od trzeciego grudnia już będzie tylko coraz fajniej. I myślę, że na pewno Wam przygotuję jakąś rozpiskę może na, w karcie społeczność, żebyście wiedzieli mniej więcej orientacyjnie, w które dni, o których godzinach te live'y będę robić. Bo na pewno to nie będzie zawsze stała godzina, ale postaram się Was w miarę wcześniej informować, żebyście wiedzieli, kiedy się ich możecie spodziewać. Może będę Wam robić taką rozpiskę co tydzień. No zobaczymy. Ale póki co tyle chciałam Wam przekazać. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo ja długo się na to zbierałam, długo przygotowywałam te wszystkie rzeczy i no bardzo się cieszę, że będę mogła faktycznie z Wami spędzić ten grudzień na live'ach, więc no dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy będziecie wpadać. No i tak naprawdę na razie to tyle. Jestem z siebie dumna, że udało mi się powiedzieć tak dużo bez cięć tak naprawdę, więc no, może utrzymajmy tą dobrą passę, więc już się z Wami pożegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego dość krótkiego haulu tym razem i no, mam nadzieję, że do zobaczenia na livemasach w grudniu. <laughs> Pa, pa!